Dobra, part 2, pytanie. Mój ulubiony kosmetyk, który posiadam.
Paletka, nie wiem, zgaduję.
Paletka?
No.
Kurde, wylałam. <laughs> Czekajcie. A moje trzy marzenia to jest właśnie polecieć w tym roku za granicę, spotkać Gen Z i być youtuberką, czyli mieć swój kanał na YouTubie.
Aha.
A mój ulubiony kosmetyk to róż w stempelku, ten serduszko, co mam. No. Teraz pytania Oli dla mnie. Trochę się boję.
Dobra, ja mam cztery pytania do Ali.
Boję się pomoc.
Ilu miałam chłopaków?
Siedmiu.
Dobrze. Mój ulubiony napój.
Kakao?
Sok. Mój pierwszy kosmetyk.
Błyszczyk.
Tak. Ile razy byłam za granicą?
Cztery?
No tak, no bo byłam dwa razy czasem krem, więc no.
Uff.
No i tyle pytań.
Może jeszcze kilka dopiszę.
No. Dobra.
Napisałyśmy z... Ja napisałam cztery pytania.
Co robisz tutaj pytania?
A ja tobie.
Dobra.
Albo nie, ty mi, ty mi, ty mi, ty mi.
No nie. Dobra.
Dobra, no dawaj.
Kiedy się urodziłam?
8 października.
Dobra.
2014, no.
Na jakich przedmiotach siedzimy razem?
Na angielskim i na muzyce.
Mhm. Jaki mam styl ubioru? Mówiłam ci.
No taki normalny, taki basic, clean girl, nie wiem. Taki.
W sensie, ja nie wiem tego taki opisać, taki jak ty masz.
Tak jak ja mam?
No.
A ja mam clean girl.
No, dobrze.
Jakieś jeszcze?
Nie.
Okej, teraz ja zadaję pytanie Oli. Dawaj. No. Moje ulubione zwierzę.
Kot.
Dobrze, podaj dokładną datę mojego urodzenia.
24 kwietnia 2014.
Dobra, moje top 3 kolory.
Niebieski, pomarańczowy i biały?
I ulubiona rzecz do pielęgnacji.
Roller do twarzy?
Nie. A poprawne odpowiedzi to ten, top 3 kolory to jest niebieski, biały i pomarańczowy.